W poniższym ćwiczeniu zajmiemy się rozciąganiem klatki piersiowej, ale w taki sposób, że wykorzystamy sobie dodatkowe obciążenie zewnętrzne. Czyli będzie to bardzo głęboki stretching, nie tylko dla mięśni piersiowych, ale też dla mięśni zębatych, dla mięśni najszerszych grzbietu, dla mięśni obłych, czyli to wszystko, co ma nam umożliwić wyprostowanie odcinka piersiowego i uniesienie ręki wysoko nad głowę. Przechodzimy do pozycji leżącej. Ciężarek łapiemy, jeśli masz hantelkę, obustronnie w ten sposób lub łapiemy go w taki sposób, żeby złapać, jeśli to jest kettle, leciutki, 4-kilogramowy w zupełności wystarczy, tak, żeby tu była jedna powierzchnia. Cała ta powierzchnia musi za chwilę przylegać do ziemi. Popatrz. Powoli, tu i w górę. Najpierw wypłaszczamy lędźwia, następnie ustawiamy tutaj jedną powierzchnię. Nabierasz powietrza i powolutku na prostych rękach dążymy do ziemi. Teraz możesz czuć rozciąganie przy pasze, ewentualnie na przedniej ścianie klatki i do góry z wydechem. Wdech, łokcie mogą być ciut szerzej, jeśli trzeba. I do góry z wydechem.